Miedwiediew wprost grozi wojną za sankcje. Według byłego prezydenta Rosji to może usprawiedliwić wojnę. Jakub Bujnik, redakcja Goniec.pl, to jest program Analiza. W pewnych okolicznościach sankcje wobec Moskwy mogą być postrzegane jako akt agresji i usprawiedliwienie wojny, stwierdził Dmitrij Miedwiediew, wiceprzewodniczący Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa, były premier i prezydent. Według niego Rosja ma prawo do samoobrony. Chciałbym podkreślić, że tak wrogie działania mogą kwalifikować się jako akt międzynarodowej agresji. Może być to casus belli, czyli powód do rozpoczęcia wojny, powiedział Dmitrij Miedwiediew, cytowany przez agencję Reutera. Były prezydent dodał, że Rosja ma prawo się bronić. Agencja Reutera przypomina, że Miedwiediew, który był postrzegany w przeszłości jako liberał, jest aktualnie jednym z głównych orędowników wojny. Polityk jest aktywny w social mediach, regularnie publikuje prowokacyjne, antyzachodnie wpisy. We wtorek Miedwiediew stwierdził, że jakakolwiek ingerencja na Półwyspie Krymskim państwa członkowskiego NATO może być potraktowana jako wypowiedzenie wojny Rosji. Z kolei w zeszły czwartek napisał na Telegramie o spadku poziomu zachodnich polityków. Prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego i premiera Mateusza Morawieckiego nazwał patentowanymi rusofobami. A wy co sądzicie o kolejnej prowokacji ze strony Miedwiediewa? Dajcie nam koniecznie znać w komentarzach. W mediach jak w każdym sporze sukces opiera się na faktach. Subskrybuj nas, aby zawsze wygrywać. Jakub Bujnik, redakcja Goniec.pl, to był program Analiza.